Siemanko Adrianku, ja właśnie wylądowałem. Zobacz, widzisz, gdzie jestem? Jadę teraz na dworzec. A będę na dworcu. I powiedz mi taką jedną rzecz. Chcesz mieć bransoletki założone w Wigilię? Przed Wigilią? Czy jak? Wiesz, że ja ci tego nie odpuszczę, chłopie. Wiesz o tym. To, co zrobiłeś, to... To jest po prostu do poniesienia konsekwencji. Ja ci tego nie odpuszczę na pewno, więc będziemy się widzieć w Kielcach na pewnej ulicy, bo już się dowiedziałem, gdzie mieszkasz. Także panowie z bransoletkami na pewno do ciebie zapukają. Ja ci życzę wszystkiego najlepszego. Także te, tak mnie chciałeś dojechać, a ja cię dojadę. Widzisz, wszystko wyjdzie. Wyjdzie. Przeprosić mnie za wszystko, za to, że siedziałem niby, za to, że cokolwiek. Znajdę cię.